Przedmiotem tego filmu jest zapalnik elektryczny. Zapalnik elektryczny składa się z induktora, który wytwarza napięcie zmienne, mostka prostowniczego, baterii kondensatorów i spłonki. Jest to układ, który generuje nam napięcie stałe około dwieście dwadzieścia woltów. Teraz ładujemy kondensatory. Na mierniku widzimy pojawianie się napięcia. Jest już około stu woltów. Mamy dwieście dwadzieścia sześć woltów. Teraz za pomocą przycisku możemy uwolnić energię zgromadzoną na kondensatorach, która przepali nam spłonkę znajdującą się pod kloszem. I tym sposobem możemy zapalić nasz ładunek pirotechniczny. Po wyzwoleniu tej energii na kondensatorach jest jeszcze około połowa zużytej energii. Możemy ją wykorzystać do ponownego rozładowania.